On gra na tablecie graficznym jak coś, no to taki dobry jest.
Na tablecie.
Tą jedną ręką se pisakiem
Taka nowsza wersja pralki.
Co?
No i dlatego World Cupa wygrał.
Tak się da?
Tak.
Tak się da?
Cześć, słuchajcie, dzisiaj mamy dwa losowania do zrobienia. Przypominam, że jeżeli chcielibyście wygrać 1000 fałdolców, trzeba mieć suba z dzwoneczkiem, łapkę w górę pod filmikiem i kod kazama5 w sklepie Fortnite. Przypominam, słuchajcie, no co 2 tygodnie ten kod wygasa, więc sprawdźcie, czy na pewno go macie. Trzeba mieć wszystkie warunki, żeby otrzymać nagrodę. A i jeszcze, słuchajcie, macie resztę warunków też podaną w opisie, którą trzeba spełnić, żeby otrzymać nagrodę z losowań. Okej, słuchajcie, wylosujemy sobie tak. Najpierw wylosujemy sobie zwycięzcę 1000 fałdolców. Uwaga, uwaga, wygrywa XBartix 2007. Biorę udział w tym na 10 tysięcy fałdolców. Okej, ale to wygrałeś teraz 1000 fałdolców. Teraz słuchajcie, losujemy wygraną tego drugiego konkursu o PSC. Jak uwaga, uwaga. Wojtek Natanek, gratulacje. Kozacki odcinek tutaj Wojtek pisze. Dziękuję bardzo. Także co, gratulacje i przechodzimy do odcinka.
Kod kazama5 w sklepie Fortnite.
Nie udało się niestety. Maciejok nas wykrył. No niestety, jesteśmy zbyt popularni.
Wykryłem was.
Okazało się, słuchajcie, że mój TikTok miał z tym filmem ponad 10 tysięcy wyświetleń i Maciejokowi się to pokazało w DC.
Hej, lubię Kazamę, jestem jego psychofanką.
Ty jesteś dobry?
Jestem spocony, tak.
<laughs> Maciek Scott. <laughs> Dobra, stary, to ja zagram z tobą 1 na 1 realistyki, okej?
Spoko. Bijemy się po prostu, tak?
Tak, tak, musisz walczyć tu po prostu, no. Dobra, a możemy się już bić?
No możemy.
No to dawaj. Co on robi?
Sorry, bo kot mnie potrącił.
Co? Jak ci potrącił kot?
Autem, jak to masz hajto.
To niezły kot, co cię potrąca. Gdzie ty jesteś?
Sam nie wiem. S ziom.
Ej, dobra, on jest dobry, on jest dobry.
Oceń moje budowanie, nie strzelaj mnie, patrz.
No dobra, no.
tak się ocenisz?
No oceniam, no.
Się nie udało.
Czemu mi się wydaje, że to jest ustawione? W sensie, że on tak specjalnie. Chyba troluje.
Ej, on wkręca, myślicie?
No, bo coś tak.
Fajne.
Ty, Maciejok, podstawionego ziomka nam dałeś tu, tak?
Nie!
No, coś mi śmierdzi.
Maciejok,
Ja z nim grałem.
Maciejok, ty nas prankujesz teraz. Nie, Maciejok, tobie nie można ufać jednak.
Nie, ale mi się wydaje, że to nie jest ustawione.
To jest ustawione. Niemożliwe, żeby ktoś tak grał.
Nie, stary, Maciejok, od ciebie zawsze wchodzą bambiki do lobby, ty nas trolujesz. Ej, a nasz Maciejoka?
Nie, nie.
No jak nie, skoro to jest twój znajomy?
Ale trolują.
Kiedy z nim... Bo ja gram ze znajomymi, to trochę rzadko gram z nim, więc zapominam.
Nie masz, przyznaję się, serio.
Chłop się na środku leczy.
Dobra, ej, bo ja ci dawałem fory.
Nie, no Maciejok nas troluje, stary. Przecież on w ogóle nie strzela, on z harpun... Nie.
Co jak?
A jaka jest nazwa teamu?
5G.
Brzmisz na jakiegoś youtubera trochę.
Ja?
No.
Jakiego?
Nie wiem, tak dziwnie. Takie za dobre mikro masz.
No tak, no ja mam dobre mikro, bo ja ogólnie mam bogatych rodziców.
Już zawaliłeś też
Dobra, teraz mogę zrobić rekrutację.
Okej. Dobra, ja jedną rundę będę dawał może mu, a jedną nie.
Bo na wkuja.
Co tam jest w szkole?
Na szkolnym komputerze gra.
Nie, po prostu muzyka mi się włączyła.
Też chciałbyś się dostać do tego teamu?
No, czemu nie?
W sensie naprawdę będzie kiedyś najlepszy team w Polsce i no przysięgam.
Ale ty, Patty, mówisz tak nierealistycznie.
A ty weź, może nie wkręcaj.
Też musimy jakieś twoje IQ sprawdzić, może zrobimy jakieś, nie wiem, zadanie matematyczne dla ciebie czy coś, kurczę, jakiś test IQ, wiesz.
Dobra, co pije krowa?
Wodę.
Kubany, dobry jest.
Nice, no widzę tutaj IQ, dobra.
Dobra, zagadka matematyczna. 3 razy 4.
Jeszcze raz, co?
3 razy 4, zagadka matematyczna.
5 razy 4, 20.
3 razy 4.
Aha, dobra, jest. Możesz powtórzyć? 5, znaczy 3 razy Co?
3 razy 4.
On nie może.
Czekaj, przerywa cię strasznie.
Dobra, zafundujemy ci potem aparat słuchu.
Co jest cięższe, kilogram cegieł czy kilogram puchu?
Cegieł.
Kurde, tak średnio z tym twoim IQ jednak. No chodźcie tu, cwaniaczki.
Dawaj go, dawaj go!
O Jezu, zabił mnie. I został 1v1.
Janek, dawaj go!
Wiecie, że kazama.
Mówiłem, że jestem najlepszy.
Jeszcze raz. Oszustwem! Nie jest!
Fioletowego skara.
Ej, mam proplayera znajomych.
Ja też.
No, ja mówiłem, że ja mam earningsy, słuchajcie.
Dobre,
Obronię cię.
Tutaj, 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 gdziekolwiek.
To jest cheaterem! Mówiłem, że to cheater!
Bez kitu, nas nie widział.
Ej, dobra, wiecie, że on nie jest cheaterem. On na World Cupie 3 miejsca miał.
Ej, on dostał, on leży, leczy się.
Ja leżę.
Leżę.
Dojeżdżaj.
Dojeżdżaj.
Podniesiecie mnie.
Mądrze, chłopie.
On się teleportuje. Ej, nie, bo on dostał, on mega dużo dostał, ale się uleczył.
Siema, siema, ty też na rekrutację?
Teamu nie, ja mam swój.
Chcesz do teamu? Bo my tutaj mamy team, wiesz, normalnie z zarobkami i tak dalej.
Ja mam swój team, wiesz.
No ale to wiesz, oni ci tam płacą, czy nie w ogóle?
Nie, to ja tam organizuję.
Ty tam płacisz?
No.
A ile tam płacisz?
Ja nie płacę w ogóle.
To nie chcesz dołączyć za hajs jednak zdradzić swój team?
On gra na tablecie graficznym jak coś, no to taki dobry jest.
Tak, na tablecie.
Tą jedną ręką se pisakiem
Taka nowsza wersja pralki.
Co?
No i dlatego World Cupa wygrał.
Tak się da?
Tak.
Tak się da?
Jak będziecie dużo z nami rozmawiali, to dostaniecie taki tablet, dobra? Ile macie winów?
15.
O kurde, 15 on ma.
Ja mam 99.
Nie no, 99 to jest za dużo
ale...
To się nie dostaniesz, jak masz 99.
Przegrana. Ej, chociaż jeden raz mogliśmy go.
Fajnie by było, ale nie wiadomo, gdzie on jest.
No chłopie, jak widać u mnie. Kurde, taką bułę dałem.
Kurde!
Najgorzej jest wtedy, gdy cię Adi podjeżdża, bo gdy Adi cię podjeżdża, to możesz tylko uciekać.
Co? Ej, ja go oglądam i on ci dał 5 headów.
Dwóch mnie podjeżdża.
Nie, zaraz nie kończysz.
O 21.
To ja, chłopaki, nie śmiejcie się ze mnie.
Bez sensu.
<laughs> Zobaczył mnie, to mnie nie chce podjeżdżać.
Nie, Adi ma ładowanie.
Kurde, matematyki zapomniałem.
Słyszysz to?
Nie, już matematykę robisz. Już matematykę.
Ej, no skąd?
Muszę kończyć, jutro będę mógł zagrać.
Dobra.
No dobra, szkoda.
Dajesz!
Ej,
Nie, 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 1 HP, mam 1 HP, mam 1, nie, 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 bo zginę! O, co ty jesteś głupi? Wywalam cię z tym 5G, stary, wywalam cię! Nie wierzę w ciebie.
Mam pytanie, dlaczego nasz team się nazywa Bambo?
<laughs> Nie wiem.
Nie wiem.
Ej, jak on jeszcze ścian wali?
Ja walę, jakiego farta miałeś! Witam serdecznie po świętach. Słuchajcie, dostałem ogólnie też na prezent myszkę SteelSeries Sensei 10. Tą starą, słuchajcie, miałem problemy. Nie wiem, po świętach nie grałem ponad chyba z 10 dni i nic teraz nie potrafię totalnie. Nie potrafię najechać myszką gdziekolwiek, serio. Z tą poprzednią, słuchajcie, miałem takie problemy, że po pierwsze scroll mi nie działał w górę i w dół. Czasem działał, czasem nie działał, także nie można było na przykład odedytować budowy. Po drugie, przycisk do DPI był zbyt blisko i bardzo często po prostu się aktywował niechcianie, no nie? I tak to wyglądało, ale serio, nic nie potrafię w Fortnite teraz, jak tak patrzę. Co się stało z tymi budowlami w ogóle? Ej, serio, Julka, nie potrafię grać już, wiesz o tym? Nie, serio, nie potrafię. Jestem teraz nikim w Fortnite. Most winning in esports, Sensei 10, SteelSeries, oh yeah, tutaj Bow to the Master. I mamy myszeczkę. Tak ona się prezentuje. Mam nadzieję, że się Państwu podoba. Jest to, jak widać, słuchajcie, myszka oburęczna. Przyciski są z jednej strony, z drugiej strony. No i teraz, słuchajcie, tutaj sobie już wyświetla nam się Apex Pro i Sensei ten drugie urządzenie ze SteelSeries. Słuchajcie, jestem po pierwszym dniu używania tej myszki. Ogólnie fajny kształt, podoba mi się, fajnie w łapce siedzi. Trochę jedynie nie mogę się jeszcze do tych przycisków bocznych przyzwyczaić, bo one są dalej niż w tej mojej starej myszce. Tu miałem trochę bliżej kciuka te przyciski. I w ogóle jeszcze jedna rzecz mnie taka zastanawia, dlaczego jak mam nawet wyłączonego kompa, to i tak ta myszka cały czas świeci, nie? Podejrzewam, że po prostu ta myszka kumuluje energię, kiedy, wiecie, komputerem ładuje i później sobie to... Ale też ciekawy jestem, czy da się, słuchajcie, wyłączyć to świecenie jakby, kiedy komputer jest wyłączony, nie wiem, ciekawy jestem. Napiszcie, jak ktoś z was ma i wie.